Szanowni Państwo, mieszkańcy aglomeracji wałbrzyskiej, pozwólcie, że w imieniu samorządu kamiennogórskiego zaproszę Was na Dni Kamiennej Góry, które będą miały miejsce w dniach dwudziestego piątego maja, drugiego czerwca. Szczególnie zapraszam na dni trzydziestego pierwszego maja, pierwszego i drugiego czerwca, bowiem w tych dniach nad Zalewem Kamiennogórskim odbędzie się ósmy festiwal coverów międzynarodowy, jak również wystąpią gwiazdy polskiej sceny, na które serdecznie Państwa zapraszam. I tak, będziemy oglądać trzydziestego pierwszego, to jest piątek, w godzinach wieczornych, gwiazdą będzie Małgorzata Ostrowska. To jest muzyka dla nas, osób starszych, na które też serdecznie zapraszam. pierwszego czerwca w sobotę wieczorem grupa, znana grupa Big Cyc, obchodząca swoje dwudziestopięciolecie swojego istnienia. Więc będzie to koncert taki jubileuszowy, a w niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej Kamil Bednarek. Myślę, że to również ciekawa postać w polskim show biznesie. W międzyczasie usłyszymy też muzykę coverową takich zespołów jak Roxette, jak Michael Jackson, jak Bon Jovi. Też serdecznie na te koncerty Państwa zapraszam. Szanowni Państwo, Kamienna Góra od roku czasu jest członkiem aglomeracji wałbrzyskiej. W związku z tym chcemy razem rozwijać nasze tereny, ale chcemy też się razem bawić. Dlatego serdecznie zapraszam.